Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na największym serwerze Pay to Win, czyli na acmc.pl. Zostawcie sobie łapeczkę w górze i dzwoneczek. W komentarzu cheaty, a mam serduszko. Dlatego dzisiaj w tym odcinku będziemy sobie cheatowali na tym gówno serwerku. Ja sobie tutaj przygotuję dobre efekty do bitki. Wchodzimy, ciekawe, czy ten pingwin.pl wejdzie na tę parkę. Dobra, wszedł. Dobra. Ty, on od razu zjadł jakiegoś koksa, idiota. Co on robi? On chce uciekać, ty. Aj, polizał, pierwsza teparka i pierwszy kill. Co on tu miał? Ale miecz, ty. Ten serwer faktycznie jest pay to win, sharpness 6 i tak dalej. To czemu on mnie nie bił w sumie na początku? Może jakieś sety tutaj są jeszcze lepsze? 4-4. To nieźle. Ale gówno ten serwer jest, zapierdolę kilofy. Punch 3, no to normalnie. Ale jajca, ale go rozjebałem. Dobra. Trzeba sobie to posegregować elegancko, cyk. I od razu lecimy na kolejną teparkę, dobra, warp. Czy warp teparki są w ogóle, warp PvP? Nie wiem. Jakieś dziwne te warpy. Kto koks teparka? Dobra. Napisałem znowu kto koks teparka. Bo nie wiem, czy tutaj są po prostu na serwerze fake sloty, czy nikt nie chodzi. Bo to narzekam na serwerze jest tyle osób, no a czy to prawda? Slash list. No to już tego się dowiem, czy to prawda, bo tak szczerze wątpię w to, skoro tak dużo osób, <clears throat> skoro tak dużo osób na te parce, nie? Dalej piszę kto koks TPA, albo po prostu będę pisał, że czy mogę do kogoś TPA. Ten Polar Boy, może ktoś po prostu jest na tym, na warp PvP. No pewnie. No pewnie, że to jest jakiś frajer, który zostanie ukatrupiony. <clears throat> Dobra, zjadł sobie koksa. No to odpalam bunny hopa i biję, no proste, czy nie? Na warp PvP. Totalna dominacja genetyczna, dobra. Ten chce uciekać. No i kolejny zabity. LK w komentarzu dla nich. Dobra, plus 86. Ludzie piszą, aha. Hi. No tu AntyCheata na tym serwerze nie ma. Ale jaja, totalna dominacja na warp PvP, bo na tę parkę nie chodzi. Ty, kolejny zdech. A jakie jajca na tym serwerze się dzieją. Może tego ukatrupimy, bo ten jakoś jakby chciał uciekać. Dobra, zjemy sobie koksa, żeby przypadkiem nie polizać. Ja tu mamy limity full, nie? Ludzie piszą, że cheater, administracji nie ma, AntyCheata tym bardziej. <clears throat> Więc jaja. <clears throat> Trochę chory jestem, więc sorry za mój głos.
Dobra. Czy efekty jeszcze mamy przez chwilę? Dobra. No nie, co, czemu mnie wywaliło? Antycheat czy co? Helci 12. Nie no, serwer ma jakiegoś laga. Reconnect. O, dostałem bana, czy podczas walki mnie wyjebało? No proste, że podczas walki mnie wróci na tym gównie. No bo nie wytrzymam za chwilę. Pozdrawiam Lalala, który po wyrzuceniu mnie z serwera mi tutaj hojnie dał itemki, seta, miecz oraz teraz mi chyba da emeraldy. O tak, no pięknie. Czyli będę mógł sobie kupić ten Strange'a, Speeda. Czy on mi dał ten lepszy miecz? Dobra, dzięki bracie. MSG, lalala. Pozdro, dobra, dzięki bardzo. I może jakiś ten pingwin na tę parkę chyba będzie chciał, ale jego już zabiliśmy. Napisał mi pa. Dobra, pozdro, lalala. Idziemy sobie, czy da się incognito włączyć? Że tylko od VIP w górę, no to nieźle. Pay to win server, ja pierdolę. Jak chcecie mieć ale incognito, to musicie mieć VIPa, nie? I ja cię kręcę. Dobrze, to odkryłem na odcinku, przynajmniej się pośmiać możecie. Dobra. Polar Boy jakiś. No on zdechnie, tak mi się wydaje. Tam jakiś misiek ucieka. Dobra, Polar Boy. To jedziemy za nim. O no, pancza. To walić go. To tego babysz teraz. Dalej babysz, nie ma uciekania. O, zabiliśmy jakiegoś gagatka tutaj. Dobra, wyrzucam. Dobra, plus 116 punktów rankingowych. Tam jest jakiś sajmon. 2010, no to gość musi być naprawdę turbo głupi. Tak mi się wydaje. No i pokazał to swoją inteligencją. Przypadkowo flya włączyłem, który działa, więc beka. Dobra, to jest ten, którego biliśmy wcześniej, nas wywaliło z serwera. Dobra, ja sobie zjem koksa. No ten serwer nie jest zbyt dobry bez antycheata. Ile osób już zabiłem, gdzie to pisze? Zabójstwa 6. 6 osób już ukatrupiłem. Czy mam miecz z knokiem? I miecz mam lepszy. Ale jaja, dobra. Dobra, on ma dyntkę, o ile mi się strężnie skończy i będę mógł go zabić normalnie. Jakiś Tomek jest na drzewkarce. Ale jaja. Dobra. Jakiś debil mu przyszedł pomóc, który polizał. Zabiłem go w ciągu mniej niż 20 minut, więc dlatego nie dostałem punktów rankingowych. A o ile on nie będzie chciał uciekać, to ma po prostu dyntkę tutaj. No nie, no i znowu mnie wywaliło. Ten serwer, nie wiem, wywala ludzi za nic. Ten serwer nie jest zbytnio ogarnięty. Ja nie wiem, czy po prostu ranga ma dostęp do kikowania ludzi, czy co. No nie wiem. Wystąpił błąd wewnętrzny, to beka z tego serwera, że ma jakieś błędy. A was, szanowni państwo, zapraszam na xdmc.pl. Jak wam taki materiał się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam. Dobra.